Tobie by... Dlaczego?
No. Jak idziesz mostem, możesz przestać srać tym gównem, bo przez to się nie da przejść później.
<laughs> A wdupiłam ciebie.
No nie wiem. Ja cię zabiorę.
Ja idę tu.
Przelicza by
Zabiorę cię właśnie tam.
Cię Izunia, cię spier...
smoca. To też.
Iza mi przypomina taką koleżankę Dianę. Ona też była taka krejzolka.
<laughs> Dzięki.
Taka z downem, nie?
No, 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 no.
Nie śpiewaj, bo giniesz.
Zamknij p...
Ale mi wiercą, ale wierci, wierci ojciec.
Mm,
Słychać? Przestań, tak ci będę ja mówił.
Boże, jesteście kurwa obydwoje obrzydliwi. Czemu ja z wami gram?
Nieprawda.
Spójrz w siebie. W siebie. <laughs> Żółty, znaczy, czy, a, to my.
Tu pisze?
<laughs> Znaczy ty.
Kurwa debile. Ja tu rozwalam inne drużyny, a ty żółty!
No.
Super. Laga mam. Znowu mam laga. No ja nie mogę. I mnie wywali. <laughs> No właśnie, nie.
Mi...
O fuck, pięć, cztery.
Trzy, dwa, o już teraz.
trzy, dwa, jeden. <laughs> Ja, ja.
Ej, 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 zielony, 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 zielony.
O, żeż mordę, trzy idę. A, nie, tak chciałem.
No co ty robisz?
Tak, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chciałem ciebie.
Wciągło ją.
Idzie!
Iza? No wiem, że idzie. Ej! No nie mów. No nie mów. Nie.
Ale mnie wypier... O, o dobra.
Możemy być sami.
Kamera.
Ej, uważaj.
Okej.
Dobrze. Idę z tobą.
O!
Aha.
Gratulacje. Jeszcze, jeszcze.
A jak to, jak to zro-, chodź.
Zbuduję cały most.
A jak to?
Bo skoczy. O!
Wow! Wow!
Jak to do tyłu, tak? Czy do przodu?
Nie, patrz, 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 patrz. Masz, trzymasz shifta.
Przyniesie jakąś laurkę, która wygląda...
Wszędzie mnie dupa.
Poswędzi...
<laughs> Co?
Podrapać.
Poswędzić cię?
<laughs>
Ale go wybombiło.
Ej, bekłabym.
Ty to jednak wiesz, jak strzelić.
Wiem.
Nie trzeba nic robić, siedzisz sobie po prostu. <laughs>
Jak Kassar.
No jak ja. Całe życie.
No właśnie.
Norel.
No rele, kurwa.
O kurde, spadł.
O kurwa, Kassar.
<laughs> Chciałem go strzelić. Ej, chcę coś spróbować zrobić.
Ale wiesz, po przyjacielsku. Raz, dwa, trzy, cztery. O!
Ale nie. <laughs>
Wracaj, wracaj, wracaj.